Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Od razu wam powiem, że przepraszam, że tak długo znowu nie nagrywam, ale mam nadzieję, że to będzie moja ostatnia taka długa przerwa. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Ym... No niestety nie udało mi się ym, znaleźć tej ostatniej monety. O kurczaczki. Yy, no dobra, wrócimy sobie. Wrócimy sobie tam, gdzie byliśmy, żebyśmy sobie mogli to skończyć. Przepraszam was, że tak długo nie nagrywałam, ale wiecie, założę się, że większość z was pewnie miała już kiedyś tak, że dobra, nagram jutro. Nie nagrałeś. Albo dobra, zrobię coś jutro i tego nie zrobiłeś oczywiście, bo ci się nie chciało. No i u mnie też tak wyszło. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i mam nadzieję, że nie każdy z was się na mnie obraził, że tak długo nie nagrywałam. Oczywiście druga część Super Kangurka Kao. No i lecimy. Trzeba dojść z powrotem do tamtego miejsca. No checkpointa to już co prawda mam. Dobra. No przeszukałam chyba trzy razy tą mapę całą i niestety nie znalazłam tej ostatniej monety. Jakby ktoś z was wiedział, gdzie y, jest ta moneta ostatnia, to możecie mi napisać. Dziękuję też za rady, które mi napisał w komentarzu Logarin. I postaram się do nich zastosować, jak mi się tylko to uda znaleźć w ustawieniach, bo no ja się zbytnio nie znam na tym. Ale no myślę, że powinno być ok. Jak nam się nie uda przejść gry, no to trudno, bo moim zdaniem jak nie znajdziemy tej monety ostatniej, to niestety nam się nie uda przejść tej gry. No ale trudno. Wszędzie już sprawdzałam, czy nie ma tej monetki, no i nie ma, niestety. Ale trudno, przynajmniej się już będziecie, może wy to znajdziecie, bo przynajmniej będziecie wiedzieć, jak przejść grę. No, przestań mnie bić, ziomie jeden.
No. Bieremy żyćko. Tutaj na pewno tego nie ma. Nie ma. Dobra, lecimy sobie tutaj po tych siatkach. No. Tutaj niestety nic nie ma. I to jest odcinek, którego nie lubię. Dobra. Walę na ślepo tutaj, jak zwykle zresztą. Dawaj, żyćko. I lecimy. Może bym sobie częściej zaczęła nagrywać odcinki na zapas, to ten. Słuchajcie, kto by chciał...
Tutaj!
Ała. <laughs> Kto by chciał, żebym zaczęła nagrywać Simsy, a i tak je pewnie zacznę nagrywać, to bardzo chętnie, bo już się dowiedziałam przynajmniej, jak mi grać.
Tutaj!
Tak, dziękuję, dziękuję, ja też dziękuję. Dobra, przejdziemy sobie od, obok tej roślinożernej, <clears throat> mięsożernej rośliny, która i tak nas nie dosięgnie. Tak, widzowie, na dole też sprawdzałam. Ała. E, dobra, nie chciało mi się, przyznam się, nie chciało mi się czekać, aż to tam... Nie mogłeś na to wskoczyć. Znowu mi się nie chciało czekać, aż to przeminie. Dobra, skaczymy sobie tu. I mamy checkpointa. Tutaj znowu będzie ten dziadek, nie? Najlepiej już potem cały czas spamić po prostu w tego shifta, żeby ich bić. Jeśli ktoś by nie pamiętał sterowania, to jeszcze raz mogę wytłumaczyć. E, no to tak. W A S D. Sterowanie. Strzałeczki, zmiana e, kamerki. Spacja oczywiście, ska-, skacz-, skakanie. E, co tam jeszcze było? Shift bicie. Chcesz uderzyć? Klikaj shifta. Ja zawsze spamię, ale jak ktoś sobie obierze inną taktykę, to przecież się nie obrażę. Tego też nie lubię.
Dobra, kolejny tutaj wszedł. Zostały nam jeszcze trzy szkraby tutaj. Dwa. E, dobra. He, jeszcze sobie, jak sobie podczas gry przypomnę jeszcze, co tam było. Aha, jeszcze escape do ustawień, jak chcecie sobie właśnie tak. No i oczywiście macie jeszcze resztę sterowania, jak sobie naciśniecie escape. I tam będzie sterowanie oczywiście, jak chyba w każdej grze tak jest. Zwłaszcza w Minecrafcie. Będziesz tak krążył teraz? E, dobra, musimy to jeszcze raz, tutaj już wiecie jak to tam było. Właź tam do tej dziury, bo nie mam ochoty cię tutaj... Zrobiłabym to przed, przed odcinkiem, gdyby mi się nie, gdyby mi się chciało wcześniej grę odpalić. Ale ja jestem taki. A kto wie, może sobie jeszcze dzisiaj Simsy wrzucimy. Simsy fajna gra. Stworzymy sobie domek, nową rodzinkę. Chyba, żebym w sumie... Mam taki jeden mega fajny świat, który zacząłem w sumie przedwczoraj. No nareszcie.
Dziękuję ci, Kao.
Tak, tak, ja sobie też dziękuję, że mi grzyby urosłeś. Co, co, co te grzyby się bały, że zjedzone zostaną? Nie wiem, no najprawdopodobniej tak. Znaczy, osobiście ja nie lubię grzybów. Kto lubi, niech napisze w komentarzu, ja nie lubię grzybów. No i cóż, dobra, lecimy do drugiego etapu. A, no i, oczy-, i oczywiście, jeśli ktoś by chciał...
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
No, no dobra, ucieczka przed niedźwiedziem. Mój ulubiony etap.
Uważaj, Kao! Aby...
Tak, wiem. Dawaj monetki. Jak on przebiegł przez tę dziurę? Nie wiem, stopa mu nie utknęła? Dawaj monety. Nie, monetki nie pozbieraliśmy. Dobra, będziemy musieli jeszcze raz to zrobić.
Jeszcze jeden etap, tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoincie!
Czekaj, tam był jakiś checkpoint, bo nie zwróciłam uwagi, ale chyba go pozbierałam. E, dobra, widzowie, dajcie znać, czy pozbierałam go, czy nie, bo ja sama nie zwróciłam na to uwagi. Dawaj monetki. Chyba będziemy musieli to przejść jeszcze raz, bo nie pozbier... No chyba się wkurzę zaraz. Dawaj monety. O kurczę.
E, dobra. No przynajmniej sobie pozbieramy te monety tutaj. Jej, ja już myślałam, że ja tego nie przeskoczę. Dobra, dobra. Gdzie będzie ta moneta? No nie! Dobra, i tak mi się pewnie nie uda pozbierać tamtej jednej. Aha. Tylu monet nie pozbierać. Dobra, widzowie, nawet jakby nam się nie udało yy, tych wszystkich tutaj... O, dobra.
Aby rzucić bumerang.
Dobra, ja wiem to. Aby rzucić bumerangiem, też potrzebujesz kliknąć E, tak samo jak rzucisz, rzucisz szyszką. O kurczę. Kurczaczki pieczone. E, dobra. No zastrzeliłam, no ale co z tego, jak do wody i tak wleciałam. Serio? Dlatego nienawidzę właśnie tych mapek. No właśnie. Płatne i... Nieważne. Miałeś strzelać w nie, a nie w ściany. Eee, dobra, spróbujemy po prostu jakoś. Jak to zrobić? No teraz nie mogę zlecieć. Uff, dobra. Dawaj mi tą pszczołę. Ała! Ich tu było więcej. No i bo gwiazdki potrzebujemy. Dobra, dawaj jeszcze.
Dobra, nie ma. Sprawdźmy sobie. No monet nam dużo brakuje, dużo. Mam nadzieję, że ten le- level jeszcze trochę potrwa. Gwiazdek też nam całkiem sporo brakuje. No i tych fioletowych oczywiście. Dobra. Potrzebujemy jeszcze sześćdziesiąt monet, dwanaście fioletowych i szesnaście tych gwiazdeczek. Dobrze, że liczyć potrafię, jakbym coś źle policzyła, to by beka była. Dobra. No weź, no. Pamiętam, że raz walczyłam z takimi dwoma krasnoludami i prawie przegrałam.
Kao!
No przecież cię widzę, ślepa nie jestem.
Biegnij za mną!
Dobra. Te, ale gdzieś ty polas, czekaj tam. Czekaj ta, czekaj ta, e, halo. Nie, a krasnoluda żeś mi zostawił. No ja umiem walczyć, ale wiesz. Mi się czasami nie chce. A ty, ty gdzie lecisz? Dobra, co tu się robiło? Jeszcze coś u góry mi zostało? Szyszki. Dobra, rzucaj w te. Ale pamiętam, że ja tego nie lubiłam, bo raz zlecisz, musisz wszystko od nowa zrzucać. No plecki cię bolą, trzeba nie... Trzeba było się trochę potrenować, a nie. Jesteś kangurem, co cię plecy bolą, kurczę. Kurczaki pieczone. Raz zlecisz i po tobie. Nie rozumiem tylko, czemu ten kangurek wody nie lubi. Raz by się umył. Ała! Patrz, jaki zakurzony, jak ci dym leci, jak, jak cię walnie.
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
Aha, to ty kryształy jakieś zbierałeś, dobra. O nie, dobra, pamiętam ten etap. Hmm, on jest bardzo podobny do takiego jednego etapu w takiej jednej grze, ale ta gra jest już bardzo stara. O, kurczaczki.
Yy, dobra, o! No dobrze, że tu przeleciałeś, bo bym nic nie widziała. No nie bij! Dobra. Nagram sobie dzisiaj odcinek na zapas, bo bardzo chętnie bym w Simsy pograła jeszcze z wami, widzowie. E, no dobrze.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
Dobra. No, kurczaczki. Ała. No i super. No i niestety, już wiemy, widzowie, że nam się nie uda tego przejść. No ale trudno, przynajmniej mam nadzieję, że wam się uda. Nie będę już zwlekać z tym. No i co? Przeszliśmy jeden etap. Przechodzimy jeszcze kolejny? Nie, bo ten etap jest długi. No dobra, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mam nadzieję, że większość z was się na mnie nie obraziła za to, że tak długo nagry- nie nagrywałam. Wrzucę, mam nadzieję, jeszcze dzisiaj dwa odcinki, a nie jeden. Z góry dziękuję za łapkę w górę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, ale ten kangur skacze, ja tak nie potrafię. No i co? Cześć!